Widzowie, dajcie lajka i suba, bo właśnie dzisiaj gramy w Minecraft, ale testuję Ultra T N T, widzowie. To są Ultra T N T, T N T razy dziesięć, T N T razy pięć, Inflice T N T, yy, what, Water T N T, jakiś Mob T N T, co to znaczy Tree T N T, Golem T N T, Arrow T N T, czyli chyba strzały T N T. Co to jest? Czas chyba. Czas. Czas zatrzymuje. Yy, razy dwa T N T. Yy, Team T N T. Teleport T N T. Spon-, Sponge T N T. Sound T N T. Smoke T N T. Smoke? Czy... Nie wiem. Jak się, jak się mówi. Miner? Miner czy mi? Miner chyba mówi się. Klon T N T chyba tak się gada. Plate T N T? Czy tak? Razy dwadzieścia T N T. Y, Mech T N T? Poison T N T? Ultra T N T? Lightning T N T? Lava T N T? House T N T? Życie T N T chyba pisze się Hell? Nie wiem, jak się mówi. Fire T N T? Mini T N T? Creeper T N T? Weather Water, bo, bo nie wiem, co to jest Weather. Water i Water. To nie wiem, co to jest. Living T N T. Dobra, to wszystkie T N T. To w ogóle jest Daily... Daily to jest. No. A pierwsze zacznijmy od tego T N T. Mini T N T. Jeszcze muszę mieć krzesiwo. Krzesiwo, krzesiwo. Co to jest za T N T? Aha. To tak. Dobra, to można powiedzieć... Albo zrobię taką tablicę. Zrobię taką tablicę z ziemi. Z dirta, widzowie, tablica. Dobra, zrobię tablicę. Mini, mini T N T, mini T N T, e, T, jed, jeden, jeden, czekajcie, jeden na Jeden. Tak się robi na? Gdzie? Czy tak na? Na? Nie, tak chyba na. Nie wiem. Na dziesięć. Nie, albo jeden. Jeden. Jeden po prostu zrobimy. I do dziesięciu. Dobra. Damy tu tablice wszystkie. Albo nie. Albo nie, nie, jednak nie. Dobra, widzowie. Mini T N T. Creeper T N T to jest teraz. Dobra. Zobaczymy, jaki to jest T N T. Aha. Trzeba tylko dotknąć i już jest. Creeper T N T, Creeper T N T i trzy creepery i jeszcze wybuch creepera. Dobra. Fajne. Yy, dajemy to. Nie. Co ja zrobiłem? Cre, cre, upper, cre. Jak się pisze? Creeper T N T. Mm, trzy. trzy na dziesięć. Nie będę pisał na dziesięć, bo nie wiem, gdzie jest ta, ta kreska. W którą stronę. Chyba tak myślę i też myślę tak. W tą stronę albo w tą stronę. Nie wiem. Więc będę tak pisał na razie. Dawaj. Tylko trzeba, ej, tylko trzeba kliknąć na te T N T. Byle czym, widzowie. Tylko kliknąć. Co to, co to jest za T N T teraz? Ono skacze. Trzeba je trafić? Aha, wybucha. Tak. Dobra. Te T N T dajemy na Feather chyba T N T to jest. T N T dwa, znaczy nie. Jeden może. Y, Living T N T. Widzowie, Living T N T. Dobra. Living T N T.
Jeden też. Sobie to są ultra, to ma być ultra T N T. To nie są byle jakie T N T, widzowie. To mają być ultra T N T. Dobra, te już były, więc teraz lecimy na inne T N T. Teraz ten T N T. T, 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 T i T. Sobie pierwsze od tego. Pierwsze od tego zacznijmy. Aha. To ja chyba muszę mieć krzesiwo. Aha! Muszę mieć do tego krzesiwo. Muszę kliknąć krzesiwem. To mamy problem. Bo nie mam krzesiwa. Dobra, jest, pa, spa. Uuu, dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra. Jak się to nazywa T N T? Razy dwa. Mm. To jest nienormalne. Dobra, widzowie. Lecimy teraz T N T raz. <laughs> Gdzie jest razy? Gdzie jest te razy? Gdzie jest te razy? Tak, jest razy, dobra. Gdzie jest razy? Gdzie jest razy? Dobra, tu nie ma razy, tu nie ma razy, tu nie ma, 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 tu nie ma razy, tu nie ma razy. Nie wiem, gdzie jest razy. Ej! A tu jest! A tu jest to. Ale nie ma gdzie... Nie ma gdzie jest razy. Nie ma razy. Nie ma razy. Po prostu napiszemy. Piszemy, pi, zamiast napiszemy tam X, to piszemy razy, dobra? Bo, bo tu nie widzę razy. Czy to było gdzieś razy? Razy dwa T N T P cztery. Dobra, widzowie. Teraz razy pięć T N T.
Nie, moja tablica, dobra. To będzie, to będzie bez tablicy. To jest T T N T. To jest sześć na, sześć na dziesięć. Widzowie. T T N T. Dobra. trzy w T N T. To nie jest, a co nic mi nie pomaga, to chyba trzy na dziesięć. dwa na dziesięć. No dwa na dziesięć. dwa i pół. Na dziesięć. Ten golem T N T to może wybuchnąć kogoś? Ej, to jest pomocny. To sześć na dziesięć. A to? To co jest? <coughs> O! Aha! To fajnie. To, to może się przydać, więc pięć, pięć i pół na dziesięć. I co to jest? Co? Czekajcie. Dobra, co to jest? Dobra. Co to był? Myślałem, że to jakiś czas. Że jakiś to jest czas. T N T. To jest czas T N T. A! Czyli na przykład... Na przykład jak tu dam T N T czas, to go, to, to go, to będzie... Nie, nie, to daje ten czas T N T. Jak nie wiem, co to daje ten czas T N T, to ja chyba tego nie zrobię. Nie wypróbuję czas T N T. A tak by było fajnie. Niestety nie mogę. T N T razy dziesięć. To ma być ultra T N T. I to jest ultra T N T. siedem na dziesięć to jest. Dobra, widzowie, a to jest to. Widzowie, jaki to jest T N T? Sprawdźmy.
Aha, podkowy. Jaka podka? Nie wiem, jaka podka, więc... Niewidzialności! Tak, niewidzialność. To jest potka nie- niewidzialności. No, to jest niewidzialność. Widzowie, czemu... Ej, lata T N T. Latające T N T niewidzialne. Widzowie, jak to jest niewidzialność? Ale ktoś będzie wiedział, że ktoś użył niewidzialność wtedy. Więc sześć i pół na dziesięć. Dobra. To tylko na chwilę też. Więc to nie jest takie dobre. O, Water T N T. To to jest... Może spowolnić gracza, więc... Ale ciebie też, więc cztery i pół na dziesięć. Co tu jest w ogóle jeszcze? Technowiz! Technowiz. Ktoś jeszcze? Nie. A, Technowiz jest. Dobra, widzowie. Dzień! Powoduje dzień. Ej, to jest mega dobre. Więc to dajemy sześć i pół na dziesięć. Aha, to jest pający T N T do kogoś, więc trzy i pół na dziesięć albo cztery na dziesięć. Bo to nie jest takie fajne. To z gąbek. Jakby było te Water T N T, to, to i może, może go zadusić w gąbkach. Więc to jest pięć i pół, cztery i pół na dziesięć, dobra. Widzowie, teraz tu dajemy to. Tu dajemy to, to. Mobs T N T, Maj. To jest Mobs T N T? Mobs. Aha, fajny Mobs T N T. siedem na dziesięć. Znaczy, nie. To ma być, ale kogoś też może. To jest trzy i pół na dziesięć, dobra. Dobra, widzowie. I te już mamy wszystkie zrobione. Teraz tu tylko i to. Dobra, widzowie. Tylko te rzeczy.
Co to robi? A nic to nie robi, więc jeden. Może coś robić, więc jeden i pół na dziesięć. Bo może, może coś się stało, może. Raczej, ale... Dobra. Smok T N T. Aha. Czyli nic nie widać, dobra. Daję sześć i pół na... pięć i pół na dziesięć. Dobra, teraz to. Miner T N T. To... A, dobra. cztery i pół na dziesięć. Nie chcę tego. To teraz robimy to i to. Robimy wszystkie na raz. Aha. To fajnie. Ten to jest osiem na dziesięć, a ten to jest cztery na dziesięć. cztery i pół na dziesięć. To fajnie. Chyba. Chyba fajnie. Nie wiadomo. Bo to już wypróbowałem te T N T. Mech T N T, ej, Mech T N T. osiem i pół na... To... Czekajcie. Dobra. Mega to jest T N T. Więc to jest sześć i pół na dziesięć. A to jest na tym Price on T N T. Dobra. Tru-, zatruci, dobra. sześć i pół na dziesięć. Zatrucie. Ultra, ultra, ultra. Co to jest za ultra? Ultra, proszę państwa. Laguje całe. osiem i pół na dziesięć. Znaczy dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć. Dobra. Widzowie, robimy wszystkie szybko. Szybko robimy wszystkie osiem i pół na dziesięć. Widzowie, dobra. Teraz kolejne jakieś lawa. T N T. dziewięć i pół na dziesięć, bo może kogoś zabić wszystkich, co tam są. Yy, to, ale mm, dobra. House T N T. Tylko daję ci domek, no. Nic takiego fajnego, więc bo daję ci tylko doję. Domek te T N T. Dobra, widzowie. Teraz Help T N T. Daję ci zdrowie. Fire T N T. Fire T N T. Ogień. Zdrowie to jest osiem na dziesięć, a ogień to jest sześć i pół na dziesięć. Dobra, więc koniec odcinka. Fajnie było, ale się skończyło.